Koniec czerwca, początek lipca. Czwarty tydzień w Łąkowym Kamieniu. I jedna bardzo ważna wizyta. Otóż z Krakowa przyjeżdżają przedstawiciele Polskiego Związku Historyków Sztuki, którzy oglądają ten dom pod kątem zamieszkania go przez samego Leopolda Staffa. Prawdopodobnie jest to pomysł jeleniogórskiego starosty Wojciecha Tabaki, który chce tutaj stworzyć na tym terenie kolonię literacką, a wisienką na torcie ma być właśnie Leopold Staff. Margareta zapisuje to w swoim dzienniku. Dodajmy, że Leopold Staff był tłumaczem również Gerharta Hauptmanna. Przetłumaczył jego znakomitą nowelę Kacerz z Soany. Rozmowy trwają, jak Państwo wiecie już z poprzedniego tygodnia. Swoją politykę prowadzi rząd polski i Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Radzieckiej, które również ma zamiar przejąć ten dom. Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie z dziennikami Margarety Hauptmann.
27 czerwca. O 12:30 telefon z Katowic od pana Walotka. Zgłasza odwiedziny wysłannika posła Ganca, szwajcarskiego ambasadora w Warszawie. Po południu doktor Schmidt. Dopisek 27 czerwca. Pan Weimer i panna Mencel przybywają z Sobieszowa do pani Hallmann do Jagniątkowa. 28 czerwca. Nic nowego.
Po południu doktor Schmidt. Dopisek 28 czerwca. Będący w posiadaniu oryginału testamentu Gerharta Hauptmanna, adwokat dr Walter Roth 25 rano odjechał bez pożegnania do Niemiec. Po czym przysłał mi odpisy. 29 czerwca. Parne lato. W południe burza. Przynosimy mnóstwo kwiatów. Gerhard powiedział mi kiedyś: przynieś mi dużo kwiatów. Po południu autem dwaj Polacy i jedna Polka pokazują Meckowowi legitymację Krakowskiego Związku Artystów, chcąc obejrzeć dom. Czy nadawałby się na siedzibę dla najwybitniejszego literata Staffa? Meckow pokazuje salę, jadalnię i obie góry. 30 czerwca. Niedziela. Godzina 15. Pułkownik Sokołow. Jeszcze nie zapadła żadna decyzja co do odjazdu. Jego rada: Meckow powinien pojechać do Warszawy, żeby zająć się wszystkim. Także brak informacji o berlińskim mieszkaniu. Godzina 17, doktor Schmidt. Przed południem w odwiedziny przybywa Erich Fuchs z wyrazami współczucia. 1 lipca. Letni upał. Przed południem spokój. O 5:30 przybywają doktor Pfister, szwajcarski attaché w Warszawie, i pan Baumann, wysłannik szwajcarskiego posła doktora Ganca z Warszawy, którzy dowiadują się o moich życzeniach. Po południu doktor Schmidt. 2 lipca. Upał. Przed południem nic się nie dzieje. Po południu u nas doktor Schmidt. Godzina 19. Nasza godzinna celebra przed matczyną kanapą. Meckow czyta na głos doktorowi Schmidtowi, mnie i Maxie czwartą i piątą pieśń z Wielkiego Snu. 3 lipca. Siostra Maxa czyta na głos tekst hrabiego Harry'ego Kesslera z Neue Rundschau z maja 1909 roku o greckiej wiośnie Gerharta Hauptmanna. Upał. Po południu doktor Schmidt. Meckow u starosty Tabaki w Jeleniej Górze na uzgodnieniach o odjeździe. Jeszcze nic nie jest pewne.
4 lipca. Upał. Po południu doktor Schmidt, później pani Hallman. Maxa czyta mi na głos 14 i 15 rozdział Kwiatków świętego Franciszka. Jest 1:00 w nocy.